Prosiliście o odcinek z Uralem, z motocyklem z koszem, który posiadam. Dzisiaj spełniam wasze marzenie. Opowiemy sobie coś więcej. Firma, która produkuje te motocykle, istnieje od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak naprawdę dla Armii Czerwonej na polecenie Stalina zaczęto, mimo paktu Ribbentrop-Mołotow, zaczęto produkować te motocykle na potrzeby armii, tylko i wyłącznie, to były potrzeby wojskowe. Lepsza możliwość przemieszczania, transportu ludzi, broni, amunicji, karabinów maszynowych, et cetera. Wojna, narzędzie. Dopiero w latach sześćdziesiątych, w pięćdziesiątym trzecim, szóstym roku też już się coś zaczęło dziać. Te motocykle zostały udostępnione osobom prywatnym, na zasadzie takiej, że można było je kupić. I tak naprawdę z większymi lub z mniejszymi normami emisji spalin są produkowane do tej pory. Żeby było śmieszniej, fabrykę na Uralu przejęli chłopcy z New Jersey, Rosjanie, którzy wprowadzili liczne zmiany. To jest model dwa tysiące ósmy, jeszcze na gaźnikach. Z tyłu są dwa hamulce bębnowe, jeśli chodzi o kosze, to wszystko Wam pokażę. Teraz już są wersje na wtrysku z hamulcami tarczowymi. Bardzo dużo się zmieniło. To jest model przejściowy, natomiast idea pozostaje ta sama. To jest motocykl dla osoby, która posiada zdolności mechaniczne. Nie chcę sobie pochlebiać, tylko tak jest naprawdę. Motocykl, który ma bardzo niskie interwały, jeśli chodzi o serwis oleju, czyli dwa i pół tysiąca, pięć tysięcy kilometrów, wymiana olejów, filtrów, regulacja zaworów i tak dalej. Wymaga dużej wiedzy. Jest jakościowo kiepsko wykonany. Zdarzają się naprawdę spore fuck-upy, jeśli chodzi o nowe nawet urządzenia. Kosztuje w granicach osiemdziesięciu do stu trzydziestu tysięcy złotych, doliczając podatki. Teraz z okazji wojny myślę, że jest niedostępny, więc nawet myślę, że ten mój model zyskał na wartości. Pewnie około czterdziestu tysięcy jest wart. dwa tysiące ósmy rok.
E, nic się nie popsuło tak naprawdę. Ja nim przejechałem piętnaście tysięcy kilometrów, nie mam problemu, tylko to jest żadna ilość od tego czasu. Więcej stał niż nim jeździłem. Natomiast na pewno jest to motocykl, który wymaga wiedzy, serwisu i ciągłej pracy. Pokażę Wam niektóre rozwiązania na tym motocyklu i omówię. Jeśli ktoś by chciał podróżować takim motocyklem, to naprawdę musi się zastanowić i włożyć sporo czasu, żeby poznać po prostu ten motocykl. Zaczynamy oglądanie Urala i porozmawiamy coś sobie, jak się takim motocyklem z koszem po prostu jeździ, czy to ma w ogóle sens. Tak jak Wam powiedziałem, to jest wersja siedemset pięćdziesiąt centymetrów. Wersja gaźnikowa, jak widzicie, to są gaźniki japońskiej firmy Mikuni. To są gaźniki niestety podciśnieniowe i te gaźniki mają taką wadę, że no, ten motocykl w terenie nie ma dużej dzielności, mimo czterdziestu koni mechanicznych, dlatego że raz, że jest ciężki taki zestaw, ponad trzysta kilo waży, a dwa, że e, no niestety te gaźniki, zanim się otworzą e, przepustnice w tych gaźnikach podciśnieniowe, to trzeba go sporo napędzić. To powoduje, że on mniej spala nieco na trasie i bardziej gładko przyspiesza, natomiast kultura pracy tego silnika pozostawia wiele do, do życzenia. To nie jest, to nie jest silnik, który, który ma specjalne osiągi, lepszy byłby silnik jakiś od B M W. Jest chłodzony powietrzem, więc w dzisiejszych korkach powoduje to to, że nie można stać w korkach. Na miasto to się kompletnie nie nadaje, ten silnik się przegrzewa. Nawet przy wypadku na trasie S osiem, który był ostatnio się tir wywrócił, musiałem jechać pasem technicznym albo po prostu wyłączyć i zostawić ten motocykl. Widzicie tutaj typowy filtr od małego Fiata. To jest proste rozwiązanie. No przejdźmy dalej, pooglądajmy sobie rzeczy. Mamy też rozrusznik, mamy, mamy ręczny, mamy nożny kopniak, prawda? Możemy, możemy spokojnie tym nożnym kopniakiem odpalić silnik, ale jest też rozrusznik elektryczny i normalny przycisk rozrusznika. Ta kierownica jest zmieniona. Tutaj macie włącznik, tak to wygląda. Jeszcze jedną wadą tego motocykla jest to, że to jest motocykl, który ma bardzo nisko filtr powietrza umieszczony i tutaj jest zasys od tego filtra od samego spodu, jak widać, więc przejeżdżanie przez jakieś większe brody nie wchodzi w grę. Układ wydechowy jest przeze mnie zmieniony, to są jakieś tłumiki od jakiegoś chopera, który był po wypadku. Ja zrobiłem wkłady, zrobiłem ten układ wydechowy, dlatego że oryginalne cygara były grube i wisiały nad samą ziemią. E, praktycznie w tym były miejscu to było bez sensu. Jak widzicie, z tyłu jest hamulec bębnowy o bardzo marnej jakości i podobnie na koło wózka też zastosowano hamulec bębnowy. Także tak to wygląda. Jest cięgło puszczone, mechaniczne cięgło. Proszę bardzo. Tu macie mechaniczne normalnie cięgło. O, to jest wszystko połączone. Jest oczywiście system do parkowania. Można sobie ten motocykl zablokować w tym momencie, prawda? Dźwignię, która będzie ściskała tylny hamulec, on z górki nam się nie stoczy. Drugi gaźnik, drugi cylinder. Widzimy napęd na koło wózka, co też jest ciekawe. Oczywiście to jest stały napęd bez mechanizmu różnicowego.
I ten napęd przenosi, o proszę bardzo, kosz jest amortyzowany, przenosi na to koło wózka napęd, blokujecie tylną oś, oba koła. Cały nacisk jest rozłożony na, tyl, na tylną oś w tym motocyklu. Tu nie ma dzielności terenowej, zwykły kład najprostszy chiński objeżdża taki motocykl. Tutaj naprawdę trzeba dobrze jeździć, ciężko się walczy z kierownicą. To jest tylko na miękkim, jak się ten motocykl zakopie, albo przy trudniejszym terenie można stosować po prostu ten napęd na koło wózka. On jest dołączany dźwignią. On jest dołączany dodatkową dźwignią, która się znajduje w tym miejscu. Proszę bardzo, tu mamy napęd, możemy sobie ten napęd tym cięgnem, tym cięgnem uruchomić. Mamy też bieg wsteczny przy takim zestawie. Możemy sobie wrzucać wsteczny, jeździć na wstecznym. No wiadomo, wypychanie takiego kosza no jest dość mocno problematyczne. Amortyzatory, przejdźmy do przodu. No to czy te osłony oczywiście, które macie kolan, to są dołożone ze starego Urala. Natomiast macie tutaj taki czterotłoczkowy zacisk Brembo i to jest jedyna rzecz, która ratuje ten motocykl w korkach i w jeździe po mieście. Bez tego rozwiązania nie dałoby się tym motocyklem skutecznie zatrzymać na hamulcach bębnowych. Miska jest też powiększona, o dodatkowy radiator jest głębsza. No i mamy jakieś takie rzeczy, jakiś dodatkowy szperacz, który się reguluje, jak to w, w, w rosyjskim motocyklu. To naprawdę nie jest bardzo dzielne urządzenie terenowo. Da się jechać w trudnych warunkach, natomiast no, wymaga to sporej pracy. Jazda z koszem też nie jest jazdą jakąś specjalnie fajną, z prostego powodu, dlatego że kosz jest e, trudny. W momencie zamknięcia gazu motocykl zjeżdża na lewą stronę dodania, jedzie w prawą, tak samo jest przy hamowaniu. E, jak jest dobrze kosz wyregulowany, mi się udało go bardzo dobrze wyregulować dzięki mojemu koledze, który mieszka w Anglii, ma duże doświadczenie, więcej jeździł z koszami. E, po prostu w tej chwili ten kosz naprawdę nie ciągnie i jazda jest, jest przyjemna, natomiast to nie jest, nie jest to, nie jest to, to sprzęt na bardzo e, długie dystanse. No i najwygodniejsza rzecz w tym motocyklu, czyli kosz. Jak macie dzieci albo dziewczynę i z kimś lubicie jeździć, to w koszu naprawdę się jeździ fajnie. Kosz jest amortyzowany, naprawdę jest wygodnie. I to jest prawdziwa przyjemność, żeby takim motocyklem jeździć w koszu. Można nawet wyprostować nogi, jest dobrze otapicerowane siedzenie. Zobaczcie, tu jest jeszcze alternator w tym motocyklu, który jest zakałą tego motocykla, gdyż hałasuje we wszystkich modelach. Nawet oglądałem nowe filmy i niestety słychać świst tego alternatora. Ktoś mi powiedział, że pod obciążeniem te alternatory potrafią tak, tak pracować. Niestety ten jest hałaśliwy bardzo, nie dała nic żadna regulacja zazębienia. Natomiast nie mogę narzekać, ładowanie problemów z prądem nie mam, nie miałem żadnych problemów z tym motocyklem. Tutaj macie całą infrastrukturę, jeśli chodzi o napęd. Motocykl jest napędzany wałkiem. Pięknie pachnie benzyna.
E, oczywiście pamiętać też trzeba o tym, że ten motocykl nie jest warty swej ceny. I te wszystkie blachy, zobaczcie, te wszystkie blachy niestety nie są świetnie pomalowane. Tu wychodzi korozja. E, on był po wypadku, ja go sprowadziłem ze Stanów, żeby było śmieszniej zrobiłem. Jakiś Amerykanin nie ogarnął i go po prostu, e, po prostu miał wypadek. Natomiast no, nie jest to ocynkowane, to wszystko rdzewieje, trzeba kosz wentylować, e, trzeba czyścić rdzę, trzeba obsługiwać ten motocykl, zmieniać wszystkie płyny. No, jakość materiału pozostawia wiele do życzenia. Nie jest to proste, wymaga sporo czasu i wiedzy, ale przyjemność z jazdy takiej rekreacyjnej jest naprawdę fajna.
Jeśli ktoś nie ma cierpliwości ani zdolności, to ta ruska, radziecka technologia potrafi dobić momentami, zepsuć się w najbardziej nieoczekiwanym momencie, ale to jest właśnie piękne, że możemy też ubrudzić sobie ręce i spędzić wolny czas grzebiąc w takim motocyklu. Mnie zajęło dwa tygodnie po prawie czterech latach odstawienia tego motocyklu, przygotowanie go do tego, żeby działał. Masa korozji, masa walki, czyszczenie gaźników, rozwiązywanie problemów, naprawianie elementów. To też jest fajne, to też ma swój urok. Ja to akurat lubię, ale nie każdemu to pasuje i staram się mieć tą świadomość, że nie każdy będzie zadowolony z tego, że będzie musiał na przykład silnik roz-, rozkładać i grzebać w smarach. Nie wszystkie osoby mają do tego chęci, predyspozycje i to po prostu lubią. Ja to kocham, kocham stare graty, stare śmieci, stare sprzęty, lubię, lubię w tym grzebać po prostu i lubię takim sprzętem pojechać na wykopki. I będziemy jeździć w kolejnych odcinkach. Także pamiętajcie o subskrypcji, zobaczycie ten motocykl na pewno nie raz. Będzie z nami jeździł, będziemy zabierać wykrywacze, podróżować na miarę krótkich możliwych dystansach w okolicy i po prostu będziemy szukać, będziemy używać jako sprzętu naszego terenowego właśnie do, do podróżowania z wykrywaczem. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Życzę miłego weekendu, życzę Wam tego, żebyście mieli też możliwość realizowania swoich pasji i do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji.